Księga Jeremiasza, rozdział 44, część pierwsza.
Słowo, które doszło Jeremiasza o wszystkich Judejczykach mieszkających w ziemi egipskiej, osiadłych w Migdol, Tachpanches, w Nof i w ziemi Patros tej treści.
Widać, że ci Żydzi, którzy uciekli przed gniewem Nebukadnesara z Judy do Egiptu, rozeszli się po całym kraju. Tachpanches to była stolica Egiptu, leżała w północnej części tego kraju. Podobnie Migdol i Nof. Nof to jest inaczej Memfis. To miasto znajdowało się w delcie Nilu, a ziemia Patros to jest tak zwany Górny Egipt, czyli południowa część kraju, być może nawet sięgająca w okolice dzisiejszego Asuanu.
Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Wy widzieliście wszystkie nieszczęścia, które sprowadziłem na Jeruzalem i na wszystkie miasta judzkie. Oto są one dziś rumowiskiem i nikt w nich nie mieszka z powodu zła, jakie czynili, drażniąc mnie, gdy chodzili spalać kadzidło i służyć obcym bogom, których nie znali ani oni, ani wy, ani wasi ojcowie. A przecież ja posyłałem do was nieustannie i gorliwie wszystkie moje sługi, proroków, mówiąc: nie czyńcie tej obrzydliwości, której ja nienawidzę.
Jeszcze raz Jeremiasz wyjaśnił, dlaczego Królestwo Judzkie upadło, dlaczego miasta zostały wysiedlone, bo Judejczycy zamiast czcić Boga, który dał im tą ziemię, czcili przeróżne bożki i nie dawali sobie wytłumaczyć, że źle robią, pomimo tego, że Bóg posyłał do nich swoich proroków, którzy wzywali do nawrócenia.
Ale nie usłuchali i nie nakłonili ucha, aby się odwrócić od swojej złości i nie spalać kadzidła cudzym bogom. I tak się rozlało moje oburzenie i mój gniew i rozgorzał przeciwko miastom judzkim i przeciwko ulicom Jeruzalemu. Zamieniły się więc w rumowisko, w pustkowie, jak to jest dzisiaj.
Bóg rozgniewał się na swój naród i objawem tego gniewu jest właśnie upadek państwa i To, że miasta są puste i zrujnowane.
A teraz tak mówi Pan Bóg zastępów, Bóg Izraela. Dlaczego wyrządzacie sobie samym wielkie zło, gubiąc u siebie mężczyznę i kobietę, dziecię i niemowlę spośród Judy, by nie zostawić sobie resztki? Dlaczego drażnicie mnie dziełami swoich rąk, spalając kadzidło cudzym bogom w ziemi egipskiej, do której przybyliście, aby tam przebywać jako obcy przybysze, przygotowując sobie zgubę i stając się przedmiotem przekleństwa i hańby u wszystkich narodów ziemi?
Teraz ci, którzy uciekli z Judy, tak samo zachowują się w Egipcie, jak zachowywali się w Judei. Też czczą bożki zamiast prawdziwego Boga. Ponieważ mieszkają wśród Egipcjan, to czczą bóstwa egipskie. Bóg wiedział, że tak będzie, dlatego poprzez Jeremiasza nakazywał im zostać w Judei.
Czy zapomnieliście o złych postępkach waszych ojców, o złych postępkach królów judzkich, o złych postępkach ich książąt i o złych postępkach waszych i o złych postępkach waszych żon, których się dopuściły w ziemi judzkiej i na ulicach Jeruzalemu? Po dziś dzień nie odczuli żadnej skruchy ani bojaźni i nie postępują według mojego zakonu i moich przykazań, które dałem wam i waszym ojcom.
Bóg widzi, że to wszystko, co naród przeszedł, niczego nie nauczyło, że Żydzi w dalszym ciągu nie uważają, że oddawanie czci bożkom jest czymś złym, czymś, co może Boga rozgniewać.
Dlatego tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Oto ja zwracam swoje oblicze przeciwko wam ku złemu, aby wytracić całą Judę. I porwę resztkę Judy, tych, którzy postanowili pójść do ziemi egipskiej, aby tam przebywać jako obcy przybysze. Wszyscy zginą w ziemi egipskiej, padną od miecza albo zginą z głodu. Mali i wielcy pomrą od miecza i głodu i staną się przedmiotem złorzeczenia, zgrozy, klątwy i urągowiska.
Ponieważ Żydzi w Egipcie zachowują się tak samo jak w Judei, to Bóg zapowiedział, że spotka ich ten sam los, co tych, którzy byli w Judei, zginą albo od miecza, albo od głodu.
I nawiedzę tych, którzy zamieszkają w Egipcie, tak jak nawiedziłem Jeruzalem, mieczem, głodem i zarazą.
Nie ocaleje i nie ujdzie nikt z resztki Judy, która przybyła, aby zamieszkać jako obcy przybysze tam w ziemi egipskiej, by powrócić do ziemi judzkiej, do której pragną powrócić, aby tam znowu zamieszkać, gdyż nie wrócą, z wyjątkiem nielicznych zbiegów.
Ci zbiegowie zamierzali przetrwać czas gniewu króla Nebukadnesara, a potem wrócić i znowu osiedlić się w Judzie, ale Bóg zapowiedział, że tylko nieliczni wrócą i tylko dlatego dopuści do tego, że niektórzy przeżyją, żeby inni dowiedzieli się, jak Bóg karał bałwochwalstwo swojego narodu.
O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Kimże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Kim syn człowieczy, że wciąż jesteś z nim? Przyozdobiłeś go czcią i swą chwałą, boskim swym życiem dzielisz się z nim. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Dałeś mu władzę nad dziełami rąk swoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło i dzikie zwierzęta, i to, co płynie szlakami mórz. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój.